Witam na kanale Hobby Room kropka p l. Jak w poprzednim odcinku zbudowaliśmy już rampę, teraz zbudujemy dodatkowe pojazdy, żeby było urozmaicenie, żeby te wyścigi były bardziej fantazyjne, bardziej szalone i bardziej kolorowe. A do tego przysłuży nam się zestawik sześć zero cztery pięć osiem, czyli zestaw wyścigówek pizza kontra wóz strażacki. Mamy tutaj niewiele klocków, bo tylko siedemdziesiąt. Zestaw jest to pięć plus. Mamy tutaj wóz strażacki w wersji mini mini oraz pizzę w wersji, y, kawałka pizzy z kółkami. Do tego mamy kucharza i panią strażaczkę, którzy będą się ścigać w naszej poprzedniej rampie. Mam nadzieję, że pojazdy będą bardzo tak samo fantastyczne i fantazyjne jak te poprzednie. Zaraz zobaczymy, z czym to się wiąże. Po zbudowaniu zestawie wygląda naprawdę obiecująco. Mamy mały wóz strażacki oraz wielki kawałek pizzy. Konstrukcje są bardzo przyjemne dla oka i widać, że będą miały duże szanse na torze wyścigowym. Przyjrzyjmy się dokładnie tym konstrukcjom. Zaczniemy od kawałka pizzy. Mamy tutaj jakieś pepperoni, przyprawki, jest dużo sera. Bardzo mi się podoba ten ser ociekający. Bardzo fajne jest to asymetryczne rozłożenie składników na pizzy. Pizza tego ma wielką czerwoną flagę i chrupiący brzeg. Pizza ma także kierownicę, co nie jest obowiązkowe w każdym przypadku. Za sterami pizzy siedzi nasz pizzerman. Ma także pizzę w pudełku. Bardzo fajny ubiór dla kucharza. Tutaj z, z chusteczką, czapą, no i tylko z jednej strony nadruk. Dla bezpieczeństwa może ubrać czerwony kask, który jest także w zestawie. Po drugiej stronie mamy wóz strażacki. Bardzo minimalistyczna konstrukcja, ale mamy nadruczki, co się bardzo fajnie ceni. Mamy tutaj kabinę, całą tą konstrukcję, gdzie jest trzymany przez to płyn i woda i ten narzędzia. Mamy drabinę, a za sterami naszego wozu siedzi pani w klasycznym Lego sitowym, Lego citowym mundurze.
Więc tutaj nie ma za bardzo co wybrzydzać. Taka dosyć klasyczna figureczka. Bardzo ładny hełm i zadziorna buźka. Dodatkowo gadżetem jest krótkofalówka, dzięki której można komunikować się, czy gdzieś się pali, czy nie. Same pojazdy są bardzo fajnie. Stawiają dokładnie to, co chciał stworzyć Lego. Minimalistycznie odzwierciedlają pojazdy zbudowane do zjazdu naszą rampą. Zaraz zobaczymy, jak zjazd się uda. Zróbmy sobie test zjazdowy, zobaczymy, czy Straż Pożarna, czy pizza wygrają nasz wyścig. trzy, dwa, jeden, start! Wszystkie pojazdy na rampie spisują się rewelacyjnie, tak samo te naprawdę dały czadu. Ciężko powiedzieć, czy któryś jest lekko cięższy, czy ma więcej szans. Naprawdę pojazdy spisują się bardzo dobrze. Do tego mamy tutaj znowu dwa zestawy podwóź, podwozia, gdzie, które można wykorzystać do budowania własnej konstrukcji. Są fajne te kółeczka, ogólnie konstrukcja jest bardzo minimalistyczna i z nich można naprawdę dużo wycisnąć. Zachęcam do budowania własnej konstrukcji i także testowania ich na naszym torze. Mamy tutaj bardzo fajne pizzę, bardzo fajna figurka pizzy Nermana, naprawdę przyda się w każdym Lego City. A co do strażaczki, no to jest bardzo klepana figurka w gazetkach. W każdej serii Lego się trafiają strażacy. Ten zestawik, tak jak poprzedni, jest mega, mega fajny. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!